W Polsce na tysiąc osób pracujących mamy osiemset pięćdziesiąt trzy osoby, które są nieaktywne zawodowo bądź bezrobotne. To przekłada się na niską aktywność zawodową Polaków. I tu mamy znaczące różnice między kobietami a mężczyznami. Aktywność zawodowa kobiet w Polsce jest znacząco niższa. I widać wyraźnie w danych, że kobiety wcześniej kończą swoją aktywność zawodową, przechodząc na emeryturę bądź wybierając funkcjonowanie poza rynkiem pracy. pięćset plus w mojej ocenie mogło spowodować odpływ z rynku pracy osób nisko zarabiających i nisko wykwalifikowanych, ponieważ dla tych osób świadczenia, które uzyskują od państwa, z budżetu, są atrakcyjne i stanowią alternatywę do dochodu z pracy. Natomiast musimy pamiętać również o innej grupie znikającej na rynku pracy, mówię tu o kobietach, które wycofują się przed zakończeniem, przed wiekiem, nawet przed osiągnięciem wieku emerytalnego po to, żeby sprawować opiekę nad swoimi starzejącymi się rodzicami, już starymi rodzicami, bądź nad swoimi wnukami. I tu jest kwestia niedostępności pewnych form opieki, w szczególności dziennych domów pobytu dla osób w podeszłym wieku. Poprawa sytuacji w zakresie aktywności zawodowej, szczególnie kobiet, wymaga działań, które będą miały na celu poprawę dostępności do miejsc opieki dla dzieci. Sytuacja w, w zakresie przedszkoli poprawiła się znacznie, natomiast jeszcze niewystarczająco. Natomiast wymaga rozwoju sieć żłobków, szczególnie na wsiach. Żłobki są niedostępne i to powoduje, że kobiety po urodzeniu dziecka na dłuższy czas wycofują się z rynku pracy. Oczywiście tu są jeszcze kwestie społeczne, czyli pewnych poglądów. Często pokutuje przekonanie, że najlepsze, co matka może zrobić dla dziecka, to pozostać z nim przez pierwsze trzy lata życia. Natomiast jeżeli miejsca w żłobkach będą dobrej jakości, będą zapewniały dobrą opiekę i będą przystępne cenowo, konkurencyjne w stosunku, nie wiem, do opiekunek, to należy liczyć się z tym, że kobiety będą, kobiety, rodziny będą chętnie korzystały z tej formy opieki i po prostu będą decydowały się na szybszy powrót na rynek pracy. W Polsce mamy coraz bardziej nasilający się problem z zapewnieniem opieki seniorom. Mowa tutaj o osobach, które jeszcze są względnie mobilne, natomiast ze względów zdrowotnych nie mogą samodzielnie pozostać w domu. I potrzeba jest rozwoju takich miejsc, gdzie te osoby na czas pobytu swojego opiekuna w miejscu pracy po prostu będą mogły mieć opiekę, rehabilitację i jakieś zajęcia. To jest problem, który w najbliższych czasach będzie się nasilał, ponieważ po prostu polskie społeczeństwo się starzeje i odsetek ludzi starych, mowa o ludziach po, powyżej osiemdziesiątego roku życia, będzie rósł, a tym samym będzie rósł odsetek osób, które wymagają stałej opieki. Nawet nie mówię już o procedurach medycznych, ale po prostu o opiece i o pomocy w codziennych czynnościach.